Po ostatnim zamieszaniu z tajemniczym mieszkaniem za 33 tysiące, które sprzedało się w 5 minut, to teraz mamy coś kolejnego. Mieszkanie w tej samej strefie, czyli winda, ulica Pintor Ribera, możecie sobie to sprawdzić w internecie, nawet wpisać numer 7. Mieszkanie, 3 pokoje, salon, kuchnia, łazienka. Remont totalny, powtarzam, wszystko. Ale cena w internecie 33 500 i podobno do 28 bank spuści, jeżeli ktoś złoży ofertę. Tego nie mogę gwarantować, ale już ktoś taką ofertę złożył, a po prostu nie przeszły jego papiery kredytowe i jest to w tej cenie do wyrwania. Czyli cena półkowa 33 500, ale możemy próbować za 28 tysięcy i powinno przejść. Kuchnia, łazienka, wszystko, wszystko, totalny remont. Ale balkon, widok z balkonu tutaj ma między bloki, czyli nie ma tego hałasu. Drzewka. No, tu już decyzja należy do klienta. I przede wszystkim jeszcze wyjdę, pokażę klatkę. To jest pierwsze piętro. Winda. Oczywiście trzeba przywrócić wodę i prąd. I u góry zrobimy tak samo jak tu. I będzie naprawdę ładnie. Pozdrawiam.